Te opowieści o sztuce są przystosowane do wieku dziecka.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Małgorzata Bojarska-Waszczuk, dyrektor Galerii B W A w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziecko i Galeria Sztuki w Olsztynie. Taki obrazek to jest pewne novum, czy już no, rzecz, która na trwałe się wpisała w waszą pracę?
Nie, no myśmy się już do tego przyzwyczaili przez tych kilka lat. Rzeczywiście ta sfera edukacyjna rozwinęła się bardzo dobrze i w tej chwili no, dzieci są u nas bardzo często. Także, także to jest miły widok i mam nadzieję, że będzie to procentowało po prostu tym, że te dzieci kiedyś przyjdą do nas jako dorośli widzowie.
Takie dziecko, które Galerię Sztuki odwiedza, zyskuje chyba bardzo dużo. Jakie są takie podstawowe korzyści tego obcowania czy kontaktu z różną sztuką, bo u was przecież różna sztuka się pojawia.
No czasami to jest pierwsze zetknięcie z galerią. To dziecko po prostu dowiaduje się, że jest takie miejsce, gdzie się pokazuje sztukę i co to, co, czym ta sztuka właściwie, właściwie jest, to po pierwsze i to jest ten pierwszy, podstawowy, najważniejszy krok. Poza tym myślę, że łatwiej dzieciom oglądać wystawy, bo one w jakiś sposób są wprowadzane w ten świat sztuki. Pracownicy merytoryczni opowiadają o tych wystawach. Te, te opowieści o sztuce są przystosowane do wieku dziecka, więc nie przesadzamy z informacjami, raczej staramy się pokazać, że, że to jest też ciekawy świat po prostu.
Jest jakiś taki moment graniczny, albo inaczej dobry moment wprowadzenia dziecka właśnie do, do, do galerii sztuki? Myślę o, nie wiem, wieku, czy może jakiś odpowiednik którejś klasy szkoły podstawowej właśnie, czy, czy, czy to jeszcze wcześniej powinno się, czy można robić?
Ja myślę, że im wcześniej, tym lepiej. To znaczy w wieku przedszkolnym jest to już bardzo dobry moment, bo to dziecko po prostu na stale ma, na stałe ma wpisane w swoją świadomość, że jest takie miejsce i jeśli się spotyka tam z fajnymi działaniami edukacyjnymi, to też jest to dla niego fajne miejsce, ciekawe, do którego być może chce wracać. Więc myślę, że no nie ma takiej dolnej granicy. Ja znam cudowną parę artystów, która przyprowadza swoją małą córeczkę dosłownie od niemowlaka i to dziecko na naszych oczach rośnie i, i czuje się w galerii znakomicie i, i, i myślę, że to jest bardzo dobra droga.
No i właśnie, warto wspomnieć, że Galeria B W A w Olsztynie dużo działań adresuje właśnie do tej najmłodszej części swojej, swoich widzów. Co to są za działania? Jak aktywizujecie dzieciaki?
Proponujemy spotkania z wystawą, więc oprowadzamy po tej wystawie, ale to jest przeważnie w połączeniu z takimi zajęciami manualnymi, z warsztatami, bo wtedy myślę, że dziecko łatwiej przyswaja i, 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 i łatwiej kojarzy pewne zagadnienia, o których się mówi.
w przestrzeni wystawy, przepracowując je w jakiś sposób później po prostu manualnie, jako ćwiczenie swoje.
Ferie, czas wolny od nauki, ale niekoniecznie właśnie może wolny od kontaktu z, z jakimiś nowymi treściami i Galeria B W A też ma pomysł na, na te ferie, powiedzmy.
Tak, tak jak, tak jak zwykle organizujemy ferie dla, dla dzieci w różnym wieku i no cóż, mamy w tej chwili dwie bardzo ciekawe wystawy. Wystawę pokonkursową grafiki drzeworytu i linorytu polskiego, kwadrynale drzeworytu i linorytu polskiego. To w sali dużej i wokół tych wystaw będą organizowane takie zajęcia warsztatowe, więc dzieci poznają, czym jest grafika, jak się tę grafikę robi. Na wystawie jest taki kącik, który przedstawia też pracę graficzną. Tam jest prasa graficzna prawdziwa, są narzędzia do grafiki, więc to wszystko myślę, że ułatwi nam też mówienie o całym tym procesie. No i później podczas ćwiczeń będą robić swoje prace na zadany, wymyślony temat. To będzie portret, to będzie zadanie z wyobraźni, no to już zależy, jakie, jakie, jakie zajęcia sobie grupa wybierze. A w sali kameralnej w tej chwili mamy bardzo piękną wystawę Barbary Lis-Romańczukowej, Baliry. I w drugim tygodniu, w tygodniu ferii wokół tych wystaw będziemy organizować zajęcia. I no myślę, że to też będzie ciekawe poznanie też bliżej tej techniki, którą artystka się posługuje.
Rodzic z dzieckiem raczej, czy grupa zorganizowana, czy jesteście otwarci na, na obie te formy?
W tym wypadku, jeśli chodzi o ferie, to jest raczej grupa zorganizowana, więc myślimy tutaj o półkoloniach bądź innych grupach, które y, przyjdą po prostu z dziećmi. Natomiast oczywiście oferujemy też zajęcia dla rodzin i to się zwykle odbywa w soboty bądź w niedzielę.
Gdzie informacje o tych wydarzeniach szukać? Gdzie najłatwiej zapoznać się?
Na, stro- na naszej stronie internetowej, na Facebooku, także tutaj zapraszamy.
No to zapraszamy do korzystania z oferty Galerii B W A w Olsztynie. Nasza audycja natomiast do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem była Małgorzata Bojarska-Waszczuk, dyrektor Galerii B W A w Olsztynie. Paweł Amulewicz, bardzo Pani dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.